Kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, no właśnie, powiemy sobie, czy Steal a Brainrot się kończy, czy jednak nie. Ogólnie wczoraj dostaliśmy nowy update, który no ogólnie mocno zmienił. Zmienił na pewno to, że mamy nową fuse maszynkę, która ogólnie została tam po prostu zmieniona, że mamy trochę lepsze procenty na jakieś tam sekrety i inne takie rzeczy. No i z innych rzeczy, no to później mamy jakieś tam nowe secret brainroty. No i ogólnie ja na przykład trafiłem coś takiego z tej maszynki, lecz znaczy sama gra możliwe, że upadnie za jakiś czas, czy jednak nie. No właśnie, no jest trochę niewiadome. No sama ta gra aktualnie się już trochę nudzi. I no z tego to praktycznie nic nowego nie dostaliśmy. No, dostaliśmy nowego rebirfa, i tam jakieś nowe itemki za niego. Mi się coś zbugowało, no nie. No i nic więcej w sumie takiego nie dostaliśmy. No i się coś mi zbugowało. No ciekawe. No i no w sumie mamy tam nowe brainroty, ale no, czy jest szansa właśnie, czy ta gra upadnie za jakiś czas? To jest coś możliwe. Bo bardzo mi się wydaje, no. Napiszcie sobie ogólnie, czy wam ta gra się podoba, czy jednak nie. No i czy chcecie jakieś więcej odcinków z tej gry, to też napiszcie w komentarzu. No i w sumie, no byłoby chyba na tyle, bo w samym update'cie ogólnie nic już więcej nie dostaliśmy takiego ciekawego. No w spinie się nic nie zmieniło, dalej jest słaby i nagrody są dość średnie. No i to tyle, no tak naprawdę. No dobra. To by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, czy ta gra jeszcze wam się podoba, czy jest fajna. To by było na tyle. Siemanko.